Dzień dobry Państwu, Adam Pawłowski.
Lechosław Olszewski.
A, a z nami oprócz jedzenia Assyrtiko z Attyki greckiej, winiarnia Mylonas, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wino, które zrobiło na nas duże wrażenie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak duże, obejrzyjcie naszą degustację tego wina. Na tyle zrobiło na nas wrażenie, że będziemy próbować łączyć to wino z jedzeniem. Pozostajemy w klimacie greckim, ale w gruncie rzeczy on jest bardzo, bardzo uniwersalny, bo wydaje mi się, że to wino, jeżeli chodzi o takie gastronomiczne zastosowanie, to znaj- dobrze odnajdzie się w wielu, w wielu kontekstach.
Tak, suto zastawiony stół. E, zacząłem liczyć, jest pięć, no prawie żebyśmy się do pół tuzina zbliżyli, więc pół Wigilii. E, mamy różne smaki, takie smaki codzienne, ale też smaki, tak jak powiedziałeś, greckie. E, Assyrtiko ma to do siebie, że jest e, tym winem tak zwanym gastronomicznym. E, fajnie wypada w, w połączeniach z jedzeniem, e, dzięki swojej naturalnej kwasowości. Jest to też taki, taki szczep, który jako, jako człowiek z tego, z tego świata sommelierskiego mogę powiedzieć, że jest aktualnie chełbiony i, i uwielbiany przez sommelierów, sommelierki na całym świecie i myślę, że Assyrtiko jest takie e, sexy w dzisiejszym, w dzisiejszym czasie. W, więc mm,
No tak, to nie jest zdecydowanie oczywisty, oczywisty szczep, tak?
nie jest to oczywiste, nie jest to na pewno pierwszy wybór gości w restauracji, wino, które się leje strumieniami. Ono musi być polecone. Ono musi być polecone przy stole.
No właśnie, ale, ale to e, chyba się zgodzisz ze mną, że nawet w Grecji e, mamy taką sytuację, że często to Assyrtiko nie jest wcale e, przesadnie eksponowane. Zdecydowanie e, jest tak, że pojawiają się inne wina. O to Assyrtiko nawet w Grecji trzeba po prostu zapytać.
Tak, ale to mm, dlatego, że jest to na pewno mm, wysokiej klasy szczep, który raczej orientuje się na jakość, a nie na ilość. Grecy mają swoje wina wolumenowe, które kochają turyści i raczej powiedzmy sobie, że ten współczynnik pijal... są wina, które mają wyższy współczynnik pijalności w, w Grecji i e, Assyrtiko należy do tych bardziej ambitnych, do tych win, które rzeczywiście już są gastronomiczne, które mają swoje swoje szorstkości i, i, i takie kanciastości w niektórych, w niektórych momentach, jak się je próbuje, tak, ze względu na kwasowość. Nie są, nie są aż tak super łatwe w odbiorze. Trzeba mm, dać, dać sobie przestrzeń na to, żeby mm, je naprawdę lubić. Tak?
No dobrze, ale, ale zobacz, mamy e, szparagi. E, zaczął się sezon e, szparagowy już jakiś czas temu. Jesteśmy gdzieś w połowie pewnie tego, e, tego, mm, e, tego sezonu. I mówi się, że do szparagów Sylvaner, Grüner Veltliner rzadko wymienia się Assyrtiko. No a, wy, a <laughs> no właśnie, no bo wydaje mi się, e, wydaje mi się, my tu mamy e, szparagi, białe szparagi e, z sosem, e, sosem holenderskim, e, serwowane na, serwowane na zimno.
Tak, możemy dopisać tutaj.
E, no i co? No i dziesięć na dziesięć, jest świetnie.
dziesięć na dziesięć.
E, naprawdę e, pozostaje ta delikatność, e, delikatność szparaga. E, sos nie jest, e, nie jest zabity, a jednocześnie ta maślaność bardzo dobrze łączy się z cielistością samego wina, prawda?
Tak, plus kwasowość dobrze, dobrze y, kontrbalansuje tą, tą y, kremowość sosu, tak, i te, te, tego masła.
Kwasowość, która tak, oczyszcza tą...
Plus y, według mnie taka, taka jeszcze się według w, w tym połączeniu y, bardzo synergicznym, taka spoistość i smak ala, ala taki idący w, w jakąś mineralność dodatkową e, mi się tutaj, mi się tutaj tworzy, więc ja jestem yy, i byłem, i byłem zresztą chciałem powiedzieć, że jakby dziś, dzisiejsza degustacja e, jest, jest dla nas dosyć, powiedziałbym, hedonistyczna, e, mniej edukacyjna, dlatego że my, my trochę już wiemy, że to wszystko będzie pyszne.
Mhm.
<laughs> I możemy, możemy bardziej, bardziej się oddać przyjemności niż, niż, niż jakiejś e, głębokiej analizie.
No dobrze, owoce morza, wydaje się, że to jest, e, my tu mamy krewetki zrobione, e, zrobione na maśle, wydaje się, że, e, no, że ten kierunek w przypadku Assyrtiko i greckiego szczepu jest e, oczywisty. E, To, co mamy tam na miejscu, musi dobrze grać z winami, które tam pijemy, prawda?
Tak, tutaj są krewetki na maśle, mm, więc w całej swojej, świetne w całej swojej prostocie i, i wino sprawia, że te krewetki są jeszcze smaczniejsze niż, niż, niż samotnie występujące.
No.
To mają do siebie wina śródziemnomorskie, mają wina europejskie, mają wina, które których głównym tym elementem D N A jest właśnie kwasowość. E, I tego potrzebuje ryba czy owoce morza, mm, żeby wyciągnąć jeszcze te smaki. E, tutaj mamy tą fajną chitynowość. Zawsze zresztą jak szukamy, e, jak, jak serwujemy mm, owoce morza czy, czy ryby, e, zwykle podajemy z jakimś elementem kwaśnym, czy to jest po prostu cytryna, tak, czasem, czasem to jest jakieś złamanie w sosie, trochę białego wina, coś, coś, jakiś może sos balsamiczny.
Mhm. Cytryna czasem, tak.
Zapomnijmy o tych wszystkich mm, sosach, cytrynach. Wino robi tutaj najlepszą robotę i, i, i ono jest totalnie tutaj spójne smakowo, z, więc to jest, to jest kolejne odhaczone, idealne połączenie.
Mhm.
Czy to będzie krewetka, czy to będzie ym, kalmar, czy to będzie jakaś inna forma owoców morza, albo i, i czy to będzie po prostu na maśle, albo zgrillowane, albo w tempurze, no to e, nie ma to większego znaczenia. E, będzie to genialne.
No właśnie, bo, bo też zauważmy to, że e, struktura tego, struktura owoców, e, owoców morza, tych krewetek jest zdecydowanie mocniejsza niż naszych szparagów. Tutaj te szparagi wzmocnione sosem holenderskim jakby dostały takiej, e, takiej równowagi z Assyrtiko, a tutaj w zasadzie nie potrzebujemy nic. To mięso jest e, sprężyste i, e, i to wino dokładnie jakby nadaje na tych samych falach. To jest naprawdę, tak jak powiedziałeś, dużo przyjemności. No dobrze, ale i spróbujmy coś trudniejszego, bo skoro mamy wino o trochę większej cielistości, z drugiej strony, tak jak cały czas podkreślamy, mamy tą świdrującą kwasowość, no to e, może mięsa, tak?
Tak, mięsa i oczywiście nie mówimy tu o jakichś czerwonych mięsach, e, o jakichś, jakichś pieczonych, e, w nie wiadomo jakich daniach jednogarnkowych. Mówimy tutaj o akurat bardziej tak powiedzmy fancy zrobione, e, ale mm, po prostu panierowany kurczak albo e, nasz no, klasyczny schabowy też się wpisuje w ten klimat, tak?
Tak, dokładnie.
Sznycel, czy, czy idąc już bardziej w taką, w taki fast food wręcz, a la K F C, również, również taki <laughs> prawie że junk food, nie?
Tak.
Czy street food, no to znowu, znowu jeżeli mamy coś, im, tak, im wyższa, im wyższa zawartość tłuszczu w obróbce cieplnej, tym więcej kwasowości potrzebujemy od wina, żeby balansować żeby balansować tą kwasowość, plus kurczak w tej swojej całej naturze no, nie ma za dużo własnego smaku, do, neutralny jest raczej, ale czuć go pod zębem, tak?
Neutralne. Tak.
Jest on, jest on teksturalny, więc też wino w tym połączeniu musi mieć wystarczająco swoich własnych, że tak brzydko powiem, flaków, żeby, żeby ono wyszło, stanęło w szranki, więc znowu tutaj mamy spójność, tutaj mamy idące ze sobą profile smakowe, które sprawiają, że, że jedno, jedno z drugim, jedno drugie wspiera.
Tak. No właśnie, ale myślę sobie, że to, to panierowanie, frytowanie, tem-, tempurowanie może mieć wiele twarzy, bo też chyba w tym, w tej odsłonie dobrze sprawdzają się, sprawdzają się warzywa. I tu mamy bakłażana. Rzu-, rzućmy okiem, jak ten bakłażan.
Tak, mamy głębo-, w głębokim tłuszczu w tempurze, zrobione w, w takim lekkim, chrupiącym cieście bakłażana, który znowu jest z natury, nie ma wiele swojego smaku, ale jest on po, po poddaniu obróbce cieplnej taki e, rozpływający się, kremowy, teksturalny i to, co może z niego tak rezonować, to jest taka goryczka, e, która też może, może czasami wpływać e, niekomfortowo do wina.
Mhm. Mhm.
E, i, ale tutaj raz chrupko, a dwa tłusto. Więc ten tłuszcz, tłuszcz chcemy przeczyścić. To jest tak, jak podajemy świetne wina musujące z takimi e, smażonymi elementami po to, żeby, żeby orzeźwić, trochę przeciąć i orzeźwić te usta. I tutaj to nasze Assyrtiko, ono ma swoją ostrą, jak brzytwa w zanadrzu, jak trzeba, to to wyciąga i, i przecina te tłustości, więc tutaj znowu ja mam wrażenie, że jak na razie cztery na cztery.
Jesteśmy w dobrym miejscu, tak?
Jak na razie cztery na cztery.
No dobra. Zobaczmy, jak ogórek, pomidor i, i cebula sprawdza się z Assyrtiko.
Więc mowa tutaj o sałatce greckiej, ale w, w wersji wegańskiej, czyli bez fety.
Tak, czyli, czyli bez fety.
Wiemy, że Assyrtiko nie ma profilu w swoim, w swoim asortymencie, w swoim arsenale nie ma aromatów warzywnych, tak?
Tak.
I więc aromatycznie ono gdzieś trochę stoi koło tych warzyw, natomiast z racji tego, że ta sałatka jest, jest no, spięta oliwą z oliwek, tak?
Mhm.
To, to ta oliwa z oliwek, ona fajnie, fajnie zaczyna wchodzić w interakcję z winem, z, z kwasowością i to jest jakieś takie spoiwo tej całej sytuacji i, i, i tutaj, tutaj bym upatrywał ten, ten, ten taki łączący pomost.
Mhm.
Natomiast jest to połączenie poprawne, ale na pewno nie jest, nie jest czymś, co, o czym będę jutro mocno pamiętał.
No właśnie, no nie daliśmy tej fety, dlatego że feta byłaby tutaj e, zbyt oczywistym chyba połączeniem, dlatego że ona ma swoją e, tą taką e, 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 Jezu, od soli?
Słoność, słoność.
Słoność, przepra- przepraszam, słoność, która tutaj jakby ten, e, e, ten pairing narzucałby się, narzucałby się jednoznacznie.
Tak, tak.
Chcieli, chcieli...
Wino, wino samo w sobie jest trochę solankowe, właśnie taki mineralny.
Tak, dokładnie i ono na pewno, na pewno poprawiłoby nam tą relację, dlatego zdecydowaliśmy się nie dać tej, nie, nie dać tej fety, żeby zobaczyć, jak poradzi sobie samymi warzywami.
Tak, ale mo- może to być i feta dla osób, które, y, które nie, y, nie, tore- nie tolerują na przykład laktozy albo nie jedzą tych odzwierzęcych produktów, no to jakieś inne formy jakiegoś grillowanego sera wegańskiego, e, halloumi na przykład, coś w tym stylu, e, też będzie genialnie tutaj parowało się z, z, z tym, z tym winem, tak? I wszelkiego rodzaju jakieś, jakieś sałatki, e, czy, czy, czy to byśmy wymyślili, nie wiem, tutaj sałatkę z, albo ze szparagami, albo z krewetkami, albo z czymś smażonym, tak jak próbowaliśmy, to wszystko też się dobrze skomponuje z winem.
Dobrze komponuje. Dobra, to ale wybierz jeden w takim razie.
E, tak.
Co najbardziej ci smakowało?
Według mnie numerem jeden y, były krewetki.
Krewetki.
Mhm.
Okej, no dobrze. Ja muszę powiedzieć, że, że jakby mnie zaskoczyły ten dobry pairing, pairing z, ze szparagami, ale o dziwo ja też bardzo dobrze odbieram tego bakłażana, bo to jednak ta struktura bakłażana, on jest Rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, on nie ma w sobie jakby, e, sam nie niesie jakiegoś e, konkretnego smaku, ale to, jakim, jaką ma właśnie teksturę, plus do tego e, ten, e, ta lekka obróbka, chrupkość, to, to, to też mi się bardzo podobało.
Mhm. Mhm. Tak.
Ale oczywiście wy możecie próbować Assyrtiko z czym tylko chcecie. E, oczywiście możecie też o tym e, napisać. Jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami Winoklubu, zapraszam na stronę w w w kropka winoklub kropka p l i co? Do zobaczenia!
Do zobaczenia.